W mieście dymu samochody śmigają w strefach. Praca brata ginie, potem łzy w kielichach. Pokój daleki, wojna blisko, tu się rodzą. Na klatce trajkot, dzieci w zagrodach chodzą. Pokój i wojna, kontrasty dzielą ludzi. Jak zmienimy świat, by każdy rano się budził. Bez strachu w oczach, bez krwi na chodnikach. Marzenia w głowach, spokój w każdej dzielnicach. Kryształ nocą, niebo pełne tajemnic. Gdzie są bohaterowie, co im dusze krwawiły? Mama modli w oknie, tata wraca z pracy. Miłość w sercu, lecz są obawy, bo nie ma gwarancji. Pokój i wojna, kontrasty dzielą ludzi. Jak zmienimy świat, by każdy rano się budził. Bez strachu w oczach, bez krwi na chodnikach. Marzenia w głowach, spokój w każdej dzielnicach. Kryształ nocą, niebo pełne tajemnic. Gdzie są bohaterowie, co im dusze krwawiły? Mama modli w oknie, tata wraca z pracy. Miłość w sercu, lecz są obawy, bo nie ma gwarancji. Pokój i wojna, kontrasty dzielą ludzi. Jak zmienimy świat, by każdy rano się budził. Bez strachu w oczach, bez krwi na chodnikach. Marzenia w głowach, spokój w każdej dzielnicach. Targety na mapach, rakiety lecą w przestrzeń, ale dzieci chcą tylko piłkę grać codziennie. Co się stało z nami? Człowiek kontra człowiek, podzieleni granicami, ale mamy jedno serce. Bezdomność na rogu, bogactwo na zamkach. Czy znajdziemy ścieżkę, co do jedności zamyka? Wolność dźwięku w oddechu sennym, harmonia w planetarium, obyśmy dożyli tej chwili. Tej chwili. Pokój i wojna, kontrasty dzielą ludzi. Jak zmienimy świat, by każdy rano się budził. Bez strachu w oczach, bez krwi na chodnikach. Marzenia w głowach, spokój w każdej dzielnicach. Pokój i wojna, kontrasty dzielą ludzi. Jak zmienimy świat, by każdy rano się budził. Bez strachu w oczach, bez krwi na chodnikach. Marzenia w głowach, spokój w każdej dzielnicach. Tej chwili.